Killzone Shadow Fall. Ogrywam kolejnego exa z PS4. Jakieś 4 lata temu, kiedy zakupiłem PlayStation 4 Pro, miałem w planach ograć wszystkie gry ekskluzywne na tę konsolę do czasu premiery PlayStation 5. Niestety ten wyczyn mi się nie udał i mając Next Gena Sony, nadal gram w tytuły na wyłączność konsoli poprzedniej generacji. I wczoraj zagrałem pierwszy raz w Killzone Shadow Fall. Niestety jest to kolejny tytuł, który mnie z lekka rozczarował. Zacznę od grafiki. Jest jakaś strasznie nieczytelna, to na bank nie jest 4K. Cienie, mgła czy efekty cząsteczkowe są w jakiejś niskiej rozdzielczości. Wiem, że jest to gra z 2013 roku, ale rok później wychodzi taki Infamous Second Son i wygląda o niebo lepiej. Ale nie tylko mogę przyczepić się do grafiki. Reżyseria scen jest słaba, a przynajmniej na samym początku, bo grałem tylko jakąś godzinę w ten tytuł. Ale gdy ujrzałem scenę walki, gdy koleś załatwia nożem trzech uzbrojonych żołnierzy, to aż się zaśmiałem z politowania nad dynamicznością tej sceny. Także projekt lokacji pozostawia wiele do życzenia. Bardzo często nie miałem pojęcia, gdzie dalej iść i jak przedostać się do celu misji. W żaden sposób gra nie pokazuje, gdzie trzeba się wspiąć i na jaką platformę czy na jaką kłodę drzewa trzeba wejść, aby dostać się do wskazanego punktu. I zaraz zobrazuję to lepiej. Mamy lokację, gdzie mamy las i skalne półki. Pełno tam gałęzi i przewróconych drzew, a twórcy za cholerę nie ułatwiają nam odnalezienie tej właściwej kłody, za pomocą której da się przejść dalej. W innych produkcjach platformy, na które mamy się wspiąć, na swoich krawędziach mają na przykład żółto-czarne pasy i odróżniają się od pozostałych. W Shadow Fall wyglądają one identycznie. Przez nieczytelność grafiki także bardzo często nie wiedziałem, skąd do mnie strzelają przeciwnicy. Twórcy dodali pewną mechanikę gry, która ułatwia znalezienie przeciwników. Skanowanie terenu, po którym na chwilę przeciwnicy świecą się i są widoczni nawet przez ściany. Bez tego patentu ginąłbym chyba co chwilę. Niestety także deweloperzy zastosowali mechanikę alarmu. Gdy taki alarm jest włączony, a uaktywnia się za każdym razem, gdy cię dostrzeże przeciwnik, co jest kuriozalnym pomysłem, bo to strzelanka i co chwilę mamy tu wymianę ognia i podczas takiego alarmu co chwilę nadlatują w statkach kolejni przeciwnicy i trzeba wyłączyć go, aby w końcu mieć chwilę oddechu. Niestety, aby go wyłączyć, trzeba odnaleźć maszt i go zhakować dronem. Niestety przez nieczytelność grafiki ciężko go zlokalizować. Mam nadzieję, że ten patent jest wykorzystywany w nielicznych misjach ala skradankowych, bo właśnie pierwsza misja do takich należy. Choć szybko się kończy jatką. Jak sami widzicie, mam sporo zarzutów do tego tytułu i taki Wolfenstein The New Order, który pojawił się jakiś rok później, jest o wiele bardziej przemyślaną strzelanką niż Killzone na PS4. I już chyba wiem, dlaczego Sony porzuciło tę markę, bo najzwyczajniej Shadow Fall okazał się słabą grą, choć z ostatecznym werdyktem wstrzymam się do czasu ogrania go dłużej.